Dzień dobry, Miłosz Łabusiński, firma PROCAM. Jak wiemy, przebieg pogody zimą, zwłaszcza na północy Polski, był bardzo trudny. Na niezamarzniętą glebę spadł śnieg, który utrzymywał się powyżej sześciu tygodni. Spowodowało to idealne warunki dla rozwoju pleśni śniegowej, która zdziesiątkowała wiele plantacji zbóż ozimych. W takich sytuacjach z pomocą przychodzą nam zboża jare, które w takich warunkach są świetnym rozwiązaniem. Nie tylko zastępują nam takie plantacje, ale również dają plon z wyższą jakością ziarna niż formy ozime. W ofercie PROCAM była nowo zarejestrowana odmiana jęczmienia jarego, czyli Jovita. Jest to dwurzędowa odmiana pastewna z rejestracją w lutym dwa tysiące dwudziestym roku. Odmiana jest numer jeden w plonie na poziomie A dwa w badaniach P D O Coboru w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego i posiada jeden z najwyższych M T Z w polskim katalogu, bo aż pięćdziesiąt dwa gramy w warunkach suszy. Na chwilę obecną odmiana może pochwalić się bardzo dobrym krzewieniem, ponieważ jak widzimy wytworzyła cztery mocne pędy kłosonośne, co przy obsadzie trzysta nasion na metr kwadratowy no, wróży bardzo wysokim plonem, y, oczywiście świetną zdrowotnością. Liście, jak widzimy, są czyste i dobrze wybarwione, a system korzeniowy, e, bardzo pięknie rozbudowany. Jeśli chodzi o nawożenie, to zastosowaliśmy przedsiewnie amofoskę piątkę w ilości dwieście czterdzieści kilogramów na hektar. Powschodowo na dokrzewienie daliśmy saletrę amonową w ilości dwieście kilogramów na hektar. No, miejscami po wschodach zaczęła pojawiać się komosa, więc użyliśmy tu do zwalczania herbicyd Kantor Forte w dawce zero przecinek osiem litra na hektar, który, jak teraz zauważyliśmy, no świetnie sobie poradził z tymi chwastami. Obecnie jesteśmy w fazie, zaawansowanej fazie B B C H trzydzieści jeden i zastosujemy następujące mieszaniny. Input w dawce zero przecinek siedem litra na hektar plus halny w dawce zero przecinek dwanaście litra na hektar w celu ochrony przed chorobami podstawy źdźbła, jak również mączniaka. Do tego dołożyliśmy odżywianie dolistne w postaci Proliv Max cztery zero w dawce półtora litra na hektar plus Improver pół litra na hektar oraz jako insektycyd pójdzie proalfa-cypermetryna. W kolejnym zabiegu, a dokładnie w momencie wypuszczania ości, czyli na początku kłoszenia, będziemy ograniczać takie choroby jak plamistość siatkową oraz najważniejszą z tych chorób, ramularię, yy, która wyrządza duże straty w plonach, co bardzo dobrze wiemy. Do tego zastosujemy Fandango plus Lenwior, no i dodatkowo Phoenix. Do ograniczenia mszyc, których niestety jest sporo, zastosujemy wtedy Siltak oraz jeśli zajdzie taka potrzeba, dodamy etefon w celu skrócenia do kłosia. Moi drodzy, na tę chwilę dziękuję za uwagę, no i do, do zobaczenia w kolejnym odcinku.